Miasto, które od wieków budzi zachwyt i zdumienie. Natchnienie całych pokoleń artystów. Pełne pamiątek potęgi dawnych kupców i żeglarzy. To tędy przez stulecia przypływały do Europy najbardziej drogocenne towary. Dziś przyciąga rocznie miliony gości szukających romantyzmu i śladów utraconej potęgi. Choć zagrożone przez morze oraz masową turystykę, wciąż pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych cudów ludzkiej wyobraźni. Dzisiejszą opowieść o cudach logistyki poświęcamy Wenecji. W przypadku miasta na wodzie organizacyjnym wyczynem jest nie tylko jego powstanie, ale też organizacja i rozwój w kolejnych stuleciach. Republika Wenecka przez ponad 400 lat była bezdyskusyjną potęgą na szlakach handlowych Morza Śródziemnego. Jej dominacja, widoczna już w XIII wieku, nie wynikała wyłącznie z silnej floty czy skutecznej polityki, ale także z nowatorskich rozwiązań logistycznych, które pozwalały na szybkie i pewne przemieszczanie towarów. System transportu, przechowywania i dystrybucji dóbr stworzony przez dawnych Wenecjan do dziś robi wrażenie. I nawet współcześni specjaliści mogą w ich doświadczeniach odnaleźć inspirację. Zanim to jednak nastąpiło, na miejscu dzisiejszego miasta rozciągały się mokradła, bagienne wyspy i płycizny Laguny Weneckiej, największego podmokłego obszaru basenu Morza Śródziemnego. Jak na realia włoskie, Wenecja jest miastem stosunkowo młodym. Jej historia rozpoczyna się niecałe 1600 lat temu, a więc 1000 lat później niż Rzymu. To właśnie wówczas, w V wieku naszej ery, mieszkańcy Padwy i innych ośrodków zaczęli chronić się w lagunie przed plemionami barbarzyńców najeżdżającymi Półwysep Apeniński. Błota, płycizny i wydmy Laguny Weneckiej stanowiły teren trudny do zdobycia dla wrogich armii. Choć warunki były niekorzystne do życia, zabezpieczały uciekinierów, pozwalając na rozwój trwałych struktur osadniczych i społecznych. Laguna była bagienna, piaszczysta i niestabilna. Nie nadawała się dla tradycyjnego budownictwa. W odpowiedzi już od pierwszego etapu osadnictwa zaczęto wbijać drewniane pale w podłoże. Tworzyły one rodzaj fundamentów pozwalających uzyskać nośność w miękkim gruncie. Budowa Wenecji zaczynała się więc od pytania logistycznego. Skąd brać tysiące drewnianych pali potrzebnych do wbicia pod powstającymi budynkami? Odpowiedź znaleziono bardzo szybko. Potrzebne były drzewa pozyskiwane poza laguną. To wymagało perfekcyjnego planu zaopatrzenia i koordynacji. Opracowano spójny system dostaw, który uczynił przedsięwzięcie możliwym. Pale wykonywano z twardego drewna. Dębowego, olchowego, modrzewiowego lub świerkowego. Były one wodoodporne i trwałe w warunkach beztlenowych. Miejsca pochodzenia obejmowały początkowo tereny w pobliżu laguny. W miarę wycinania lasów źródła surowca wyczerpywały się i trzeba było szukać go dalej. W północnych Włoszech, a później także na terenach dzisiejszej Słowenii oraz Chorwacji. Przed transportem bale musiały być sezonowane w wodzie przez około 18 miesięcy, co należało uwzględnić w planie dostaw.
Zabieg ten usuwał rozpuszczalne cukry, przez co uodparniał drewno na owady i grzyby. Długotrwałe moczenie sprawiało też, że bale stawały się mniej podatne na gnicie. Po wbiciu w muł laguny i odcięciu od tlenu, tak przygotowane słupy mogły zachować swoje właściwości przez setki lat. Dlatego Wenecja stoi na nich do dzisiaj. Budowa miasta na palach nie była jednorazowym aktem, ale procesem trwającym setki lat. Aby zrozumieć skalę zapotrzebowania na materiały, wystarczy wspomnieć, że sama tylko Bazylika Świętego Marka pochłonęła około 10 tysięcy drewnianych słupów. W całej Wenecji wbito ich miliony. Transport wielkich bali drewna do powstającej Wenecji to opowieść o logistycznym mistrzostwie w trudnym terenie, pozbawionym dróg lądowych. Drewno w postaci oddzielnych bali lub spiętych tratw spławiano rzekami oraz kanałami uchodzącymi do Adriatyku. W tamtych czasach spław stanowił efektywny sposób przemieszczania drewna, który jednak wymagał pracy doświadczonych flisaków. Transport zależał od pór roku. Wiosenne roztopy oraz jesienne deszcze podnosiły poziom rzek, ułatwiając zadanie. Po dotarciu do laguny bale były rozmieszczane blisko kanałów na specjalnych platformach. Niekiedy teren pod przyszłe budynki był odcinany wałami od wody i osuszany dla ułatwienia prac. Ułożone w gęstych rzędach pale były następnie wbijane w muł do twardszej warstwy gruntu, tworząc stabilną podstawę pod dalsze poziomy. Na niej układano poziomo grube belki, na których wznoszono obiekty z kamienia i lekkiej cegły. W miarę rozwoju republiki Wenecja stawała się coraz bardziej świadoma wartości drzew. Już od XII wieku wdrażano praktyki ochrony lasów, co stanowi pierwsze udokumentowane przykłady leśnictwa regulacyjnego we Włoszech. W późniejszych wiekach zabezpieczeniem lasów zajmowali się specjalni urzędnicy, a drewna potrzebowano coraz więcej, nie tylko pod rozbudowę miasta. Gospodarczą wizytówką Wenecji i jednym z największych konsumentów drewna był Arsenał. Wbrew polskiej nazwie nie chodzi o magazyn broni, ale gigantyczny kompleks zbrojeniowy i stoczniowo-magazynowy zajmujący 45 hektarów, czyli 15% powierzchni miasta. Oprócz składów broni, stoczni i żurawi znajdowały się tam magazyny oraz wytwórnie dostarczające gotowe elementy do produkcji statków. Stocznia Arsenał często uznawana jest za pierwszą na świecie dużą fabrykę działającą w systemie zbliżonym do linii montażowej. Dzięki standaryzacji jednostek pływających i modułowej produkcji części możliwe było wodowanie w pełni wyposażonego statku w ciągu kilkunastu godzin zamiast wielu tygodni. Efektywna produkcja statków ułatwiła Wenecji dominację w handlu morskim na Adriatyku i dalej. W miarę jak do portu trafiały coraz większe ilości towarów, rozrastało się też miasto. Jeśli przyjąć, że sercem dawnej Wenecji był Arsenał, to jej krwiobieg tworzyły kanały.
Były one i pozostają do dzisiaj centralnym elementem miejskiej logistyki. Największe pełniły funkcję arterii pozwalających na transport znacznie cięższych towarów niż było to możliwe w przypadku wozów konnych. Przy kanałach tworzono także spichlerze, magazyny i domy spedycyjne, które zapewniały odpowiednie warunki do przechowywania i sortowania towarów przybywających ze wschodu. Wszystko to umożliwiało szybką rotację towarów i naturalną kontrolę nad ich dystrybucją. Produkty eksportowe były segregowane według jakości i miejsca dostawy, a następnie ładowane na statki. Te łączono w konwoje i kierowano do portów przeznaczenia. Handlowi morskiemu w czasach historycznych zagrażało piractwo, wojny i zmienne sojusze polityczne. W odpowiedzi na te czynniki w XIV wieku Republika ustanowiła coroczne konwoje złożone ze statków państwowych i prywatnych. Był to pionierski projekt logistyczny, a także przykład zrównoważonej współpracy między władzami państwowymi i lokalnymi kupcami. Wenecja skupiała swoją aktywność handlową na handlu z Bliskim Wschodem, Azją i północną Europą. Kupcy sprowadzali luksusowe towary, które trafiały do miasta przez porty stanowiące punkty tranzytowe i magazyny. Mieszkańcy miasta na wodzie od zawsze też rozumieli, jak ważnym towarem jest informacja. Rozbudowana sieć agentów, posłańców oraz informatorów dostarczała wieści o cenach, pogodzie i sytuacji politycznej w całym basenie Morza Śródziemnego. Dzięki temu Wenecjanie mogli reagować natychmiast na zagrożenia i wykorzystywać zmiany polityczne czy gospodarcze na swoją korzyść. We wszystkich zaprezentowanych działaniach, od budowy zalążków miasta na palach, poprzez rozwój handlu, aż po zarządzanie morską potęgą, przebija się wysoki poziom kooperacji. Na nieprzyjaznych terenach laguny powstało wyjątkowe jak na tamte czasy miasto bez systemu feudalnego i rolnictwa, za to z kulturą opartą na handlu, żegludze i współpracy. Zdolność do wspólnego działania obejmowała również instytucje. Władze, gildie kupieckie i dowódcy floty działali w ramach wspólnych zasad, gdzie zysk gospodarczy równoważono z bezpieczeństwem państwa. Dzięki temu w czasach kryzysów decyzje mogły być podejmowane szybko i spójnie. Tak powstała i funkcjonowała jedna z największych potęg handlowych i politycznych południowej Europy i jedno z najbogatszych miast Starego Kontynentu, a także najdłużej nieprzerwanie funkcjonujące państwo o ustroju republikańskim na świecie. Morskie Imperium Wenecji przeszło do historii, lecz reguły, które legły u podstaw jego sukcesu logistycznego, wciąż pozostają aktualne. Połączenie strategicznej lokalizacji, standaryzacji zasobów, rozbudowanej infrastruktury, skutecznej wymiany informacji, zróżnicowanych szlaków oraz instytucjonalnej spójności stworzyło system, który przez stulecia zapewniał miastu przewagę konkurencyjną. Wenecja była w istocie nie tylko centrum handlu, ale jednym z pierwszych liderów logistycznego zarządzania. Mam nadzieję, że dzisiejszy temat Was zainteresował i skutecznie zachęcił do subskrypcji naszego kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!